Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
I'm walking around feeling free, thinking about.
Witajcie kochani w kolejnym dniu Vlogmasu. Prawdopodobnie ten vlogmas, ten dzisiejszy, jest połączony z wczorajszym, ale to już wam mówiłam, dlaczego tak może być w tym tygodniu. Co do zdrowia małej jest już lepiej, bo antybiotyk zaczął działać, więc już się bawi, wiecie, lata, już więcej je, bo też nie była chętna do jedzenia przez te dni, ale już jest lepiej. A ja co? Ogarniam chałupę, nastawiłam pranie, bo nie zrobiłam go od niedzieli. Zrobiłam tylko to białe i no jest środa i nie zrobiłam reszty, bo ja też się kiepsko dosyć czułam. Też nastawiłam zmywarkę, odkurzyłam, posprzątałam w salonie, czeka mnie jeszcze posprzątanie w pokoju małej, klasycznie zabawki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu i zapraszam do oglądania. Zrobię sobie drugą kawę, ale muszę dosypać. Ostatnio kupiłam w Dino, bo na zakupach nie było w Lidlu. W piątek jak robiłam zakupy, to w Lidlu nie było naszej kawy. Więc no cóż, oczywiście rozsypię. I skończyła się moja przyprawa. Będę musiała pojechać do Carrefoura dokupić tą przyprawę. Chociaż ostatnio nie było, więc też się boję, że jej po prostu nie będzie. Ale i tak w tym tygodniu będę musiała pojechać do Wołomina, do galerii, ponieważ zamówiliśmy prezent dla małej. Na ten moment nie chcę Wam pokazywać co to, ale pokażę Wam, bo to jest prezent od nas, więc Wam pokażę, co kupiliśmy. Może się zainspirujecie. Oczywiście wszystkie prezenty, które mała dostanie, które są w naszym obiegu, to Wam pokażę. Ogólnie też będę nagrywać po świętach to, co dostaliśmy na święta. Jak co roku coś takiego nagrywam, żeby, nie wiem, Ja widzę po prostu troszkę w tym sens nagrywania, bo na przykład za rok ktoś, na przykład dla dwulatka może, wiecie, szukać pomysłu na prezent, a sądzę, że w tym roku naprawdę fajne prezenty dostanie. I nie wiem, czy wy jako rodzice też tak macie, ale wiedząc, co dziecko dostanie od świętego Mikołaja, <laughs> czyli od rodziny, to czujecie taką ekscytację. Bo po prostu wiecie, co dostanie i już się tak samo jak dziecko nie możecie doczekać tych świąt. Po prostu, bo będziemy się razem bawić tymi zabawkami, więc naprawdę sztos, nie mogę się doczekać tych świąt, bo naprawdę super prezenty będzie miała i nie mogę się doczekać reakcji, naprawdę. Nie wiem, czy będę pokazywać to, co kupiliśmy dla rodziny, bo dużo tych prezentów nie będzie, ale no... Na pewno będzie szukanie prezentów w przyszłym tygodniu. Tak, będzie kupowanie prezentów, ale chyba nie będę pokazywać. No chyba, że przy pakowaniu, wiecie, będziecie coś tam widzieć, ale nie będę stricte mówiła co dla kogo. O. Ale przy pakowaniu prezentów pewnie będziecie widzieć, będziecie mieć taką namiastkę to, co ogarnęliśmy dla rodziny. Jestem w trakcie też robienia zupy, wywaru całego bulionu. I wyciągnęłam z zamrażarki zupę jarzynową, bo dzisiaj będzie zupa jarzynowa. Żeby troszeczkę ta, wiecie, te warzywa rozmiękły, bo i tak będą się długo gotować, a troszeczkę im tak ułatwię. No, używałam mrożonek po prostu. Co? Ostatnio kupiłam też porcję rosołową. Też ostatnio kupiłam porcję rosołową z kaczki, więc ją po prostu zagotowałam. Liść laurowy, pieprz, ziele angielskie. Gotowało to się może z 3 godziny na małym ogniu. Z 3-4, może z 3 prędzej. No i co? Wrzuciłam rozmrożone warzywa, czyli to po prostu były... Więc miały po prostu troszeczkę łatwiej, żeby się ugotować. No i co? Teraz będę blendować. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo nie wiem, czy mama w ogóle zje tą zupę. No ale jak nie mało, no to i my. A jest tutaj brukselka, więc nie wiem, czy mała jak zobaczy brukselkę, to wiecie, nie będzie chciała jeść w ogóle. Więc chociaż tak spróbuję jej przemycić jakieś warzywa, a zupa to jest naprawdę dobry sposób. Chociaż nie wiem, czy zje.
What's happened to me from July up till now? Don't know where, don't know how. Lately I've come to
Wyszła naprawdę dobra. Więc spoko, chociaż zazwyczaj to robię, wiecie, po prostu takie warzywa, ale postanowiłam, że ją po prostu zblenduję. Zobaczymy, czy mała będzie chciała jeść. Muszę też troszeczkę posolić, popieprzyć. O. Czy coś jeszcze dodać? Chyba nie. No. I nagotowałam taki gar, że to chyba pójdzie też do zamrożenia, bo to miała być zupa na 2 dni.
A zagotowałam tego tyle. No ale dobra, po prostu pójdzie do zamrożenia, będzie na jakiś inny dzień, prawda? Nie uwierzycie, mała zjadła całą miseczkę i jeszcze poprosiła o trochę dokładki, więc udało się. Mała zjadła zupę, zjadła warzywa. Nie wiem właśnie, jakby to wyglądało, gdyby widzieli, nie wiem, widziała wszystkie osobne warzywa, bo to mogłoby być różnie. Kiedyś wiem, że jadła bez problemu i kalafiora, brokuła, wiecie, ale jak teraz, z jej wybrednością pokarmową, że tak powiem, przynajmniej w domu, bo podobno w przedszkolu ładnie wszystko je, i z takim buntem dwulatka, to nie wiem, jakby to wyglądało, gdybym jej tej zupy nie zblendowała, ale najważniejsze, zjadła. A ten gar jest tak duży z tą zupą, że prawdopodobnie dostanie też na kolację. No, czy jakiś problem? Nie. Zrobiłam dzisiaj drugie podejście do gorącej czekolady, tylko dodałam mąkę ziemniaczaną, żeby było troszeczkę gęste, więc proszę bardzo. Witajcie w kolejnym dniu. Połączę ten dzień z wczorajszym. Miałam wczoraj łączyć wczorajszy z poprzednim jeszcze, ale wyszło tyle materiału z poprzedniego, 15 minut, więc uznałam, że będzie ok. Nie wiem, czy ja tego wczoraj wam nie mówiłam. Jest godzina 17, mała została na chwilę z babcią, a ja muszę zrobić zakupy. Czemu dzisiaj? Czemu w czwartek, a nie jutro, czyli w piątek, tak jak zawsze? Ponieważ nie mamy chleba i mamy jedną butelkę mleka, więc no trzeba zrobić zakupy dzisiaj. Nie ma z tym dla mnie żadnego problemu, dlatego no, ogarnęłam się jakoś i idę do Lidla. Nie wiem, ile uda mi się dzisiaj nagrywać, no bo tak jak mówię, jest późno, no ale trudno. Pierniczki odkładamy na nie wiem jaki dzień, prawdopodobnie na tą niedzielę. Więc zapraszam, ale prawdopodobnie na tą niedzielę odkładamy pierniczki. Więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu i zapraszam do oglądania. Zrobiłam zakupy w Lidlu. Teraz idę do tego Rossmanna po pieluchy. Trzeba kupić zapas. Ta pieluch <laughs> załatwione. Oczywiście zrobię Wam haul zakupowy. O nie, to się nam mąka otwiera. Dobra. Okej. Fajnie wiedzieć. No. Ekstra, bardzo mnie to cieszy. Dwie mąki wzięłam, bo no, grudzień jest takim miesiącem, w którym używam często mąki. Drugi tańszy produkt za 50%, więc to wyszło za 50%. To są koreczki śledziowe w oleju, proszę bardzo. A tutaj drugie wzięłam śledzie krojone w sosie śmietanowym, tam z jabłkiem. Więc o, miałam ochotę.
A że było na przecenie, to warto skorzystać. Wzięłam też dzisiaj na kolację hamburgery. Wiem, że one nie są zdrowe, wiem, że nie, wiem, nie zabijcie mnie, ale mam ochotę na maka, McDonalda, ale jak już kupować, no to dla naszej dwójki, a będziemy jechać prawdopodobnie na zakupy świąteczne, to może wtedy coś zjemy, dlatego to jest taka namiastka. A, no tak, mąka mi się tu rozsypała, fajnie. Wzięłam dla Bartka, bo poprosił mnie, ale wiecie co? On poprosił mnie o zero.
Mama.
Co, kochanie?
Mama.
No trudno.
Mama.
Trudno, nie ma. Jedz, myszko. Ale wtopa, bo poprosił mnie o zero, a ja wzięłam mu alkoholowe. No trudno. Cebula. Ketchup łagodny. Wszystko teraz mam tutaj w mące. Wzięłam herbatniki z czekoladą i nowość z białą czekoladą. Wzięłam te batoniki. Tutaj jest chyba to dla mnie, kokosowy i mleczny. Tutaj dla Bartka. Stopy, tym razem czarne. Przyprawa do kurczaka. Czosnek 3 razy. Marchewka również 3 razy. Również 3 razy awokado. Ja biorę awokado jedynie wtedy, kiedy jest na promocji, a dzisiaj było minus 50%, więc skorzystałam. Jest fajnie miękkie, więc na dniach będę mogła sobie po prostu, wiecie, go zjeść. Wzięłam też chipsy, już tutaj są otwarte, bo mała oczywiście jak zobaczyła, no to chciała, więc teraz sobie tam chipsy je. Rzadko kupujemy ostatnio chipsy, więc na akurat sobie pozwoliłam. Jogurty pitne dla Bartka i dla małej, bo oni to sobie piją. Ja jakoś tak rzadko, bardzo rzadko, chyba że naprawdę nie mam coś zjeść na śniadanie, nie mam ochoty, nie wiem, cokolwiek. Parówki, jedne pójdą do zamrożenia. 2 razy klopsiki. 2 razy danonki. Ostatnio kupiłam to Monte, prawda? Znaczy tą podróbę Monte Pilosa. To ona tego nie raz zjadła, ale nawet nie cały. Stoimy przy danonkach, bardziej takich serkowych, serkach, a nie takich mlecznych, tak jak właśnie, znaczy, no właśnie, mleczne serki i wiecie, o co chodzi. Kumacie mnie, nie?
I wzięłam kapustę kiszoną z marchewką. Po pierwsze miałam na nią ochotę, a po drugie będzie do obiadu w sobotę i w niedzielę. Oczywiście mleko, 2 razy kola. Wzięłam dla małej te paluszki serowe, nie wiem czy zje. Kiedyś pamiętacie może, że jadła, jeżeli mnie kiedyś tam oglądaliście, no to jadła na tym roku czy coś, ale potem przestała, więc jestem ciekawa, czy teraz sobie zje. No i pojechałam do Biedronki specjalnie po ser. Duży ser za 20 zł i uwaga, uwaga, to było ostatnie opakowanie, więc trafiłam, bo w tamtym tygodniu nie kupiliśmy sera, ale jakoś przetrwaliśmy, jakoś daliśmy radę. Dużo sera też nie szło w tym tygodniu, a właśnie przyda się, po prostu przyda się. No i co? To wszystkie zakupy. Jeszcze oczywiście kupiłam pieluchy i to 5 opakowań, 2 razy siódemki, 2 razy, znaczy 3 razy szóstki, bo jesteśmy na takim pograniczu zmiany rozmiaru. Co kochanie? Jaka ty jesteś już duża. Duża dziewczynka jestem. Duża. No więc to wszystkie zakupy. Pakuję to i... No i co? Może zjem sobie kolację czy coś. Może zrobię te hamburgery teraz. Chciałabym się z wami na dzisiaj już pożegnać. Jak widzicie, jestem już w piżamie z kolą. Mała też już umyta, wiecie, nakremowana. Teraz oczywiście mleko sobie będzie wyciągać. No. Kładziemy się po prostu już spać. Obejrzę jeszcze tylko końcówkę ostatniego chyba odcinka Bridgertonów. No. Więc już jestem na końcówce dosłownie i zabieram się za oglądanie Królowej Charlotty.
Realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me, it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Summer ended, but we did.
Witajcie kochani w kolejnym dniu. Łączę 3 dni w sumie, bo te 2 dni ostatnio były dosyć kiepskie. Ten dzisiejszy też raczej będzie taki kiepski, no ale mimo wszystko chcę dla was nagrywać. Mimo wszystko to będą połączone 3 vlogi, ale trudno, wybaczycie mi. Jak widzicie, jestem na spacerze z małą. Tutaj jest młoda, o, w kombinezonie dzisiaj.
Bo był lekki przymrozek dzisiaj rano, więc ubrałam jej kombinezon, żeby było po prostu jej cieplutko. Ale ja zdjęłam czapkę, bo mi za gorąco. <laughs> Tak, więc wyszłam dzisiaj na spacer, ponieważ jest piękne słoneczko. Pogoda jest po prostu nie grudniowa, nie zimowa, chociaż zimy jeszcze nie mamy, ale w ogóle nie grudniowa. Jest styczniowa, lutowa. O, taka jest pogoda, więc witam Was w kolejnym dniu, a ja idę dalej na spacerek. Chcę podejść na chwilkę do Dino. Wczoraj pokazało mi się na TikToku, że są gazetki z Bluey. Może mi troszeczkę prześwietlać, więc sorki. Czekajcie. Ciężko się jedzie tą spacerówką. Widzicie? Bardzo. Dlatego chciałam pogadać, ale ona już mi marudzi. Że są podobno gazetki z Bluey w kioskach i podobno w Dino też były widoczne, więc chcę podejść na chwilę i zobaczyć. Wiem, że nie powinnam z mamą wychodzić, ale chyba sekundka jej nie zbawi. Wiecie, o co chodzi. A chyba spacer dobrze jej zrobi. Też tutaj, a do Dino tylko, wiecie, na sekundę zobaczyć w gazetkach i tyle.
We started something, this thing that we got grew stronger each day.
Mamy i my. Dorwałam w Dino. Jest takie daję info, że jeżeli chcecie mieć tą gazetkę, no to pojedźcie do Dino, ewentualnie pojeździcie po kioskach, ale mamy gazetkę. Są tutaj kolorowanki dwie w sumie i dwa plakaty, tylko czekajcie, już wam pokazuję. O, tu mamy jeszcze coś takiego do wycinania, dwie korony i taki łańcuch. I tu mamy jeden z takimi obrazkami i tutaj drugi z tatą. O, a tu jest tutaj drugie, to papugowanie. O. Więc mamy plakaty. Nie wiem, czy będę je tutaj wieszać, czy po prostu nie zostawimy w gazetce. No a tutaj mamy dołączone właśnie pizzę. Oczywiście przy wyrwaniu ją trochę uszkodziłam, ale w książce mam, znaczy w książce, w gazetce mamy wyjaśnione, jak się właśnie tutaj bawić. Czy mamy pewną pizzę, na której mamy położyć składniki, pudełko, w którym dowieziesz pizzę, flamaster i bloczek do zapisywania zamówienia, no i radełko do pizzy. No i proszę bardzo, oczywiście cała scena jest oczywiście też cała czytanka z tej sceny, tak? I kolorowanka chyba z tego. No więc tutaj mamy to radełko, składniki, które możemy, wiecie, wycisnąć. Pizza nie wiem, jak wygląda, nie powiem wam. Tam trochę ją widać, no ale jest. Niestety trochę pudełko zniszczyłam. <laughs> Nie wiem, czy to pudełko przetrwa.
No ale trudno. I mamy tutaj też taką kosteczkę do zabawy, którą możemy skleić. No i wiecie, losowanie, tor przeszkód, muzyczne posągi, zabawa chowanego, magiczny szpagat, słuchaj swojego mistrza, przebieranki, no i oczywiście ten... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Boże. Ej, nie powiem wam, nie pamiętam. No i mamy tutaj oczywiście różdżkę, którą się tam możemy wyciąć i dziecko się będzie bawić. Wiem, że ona jest za mała jeszcze na takie zabawy, ale no dobra. I kolejny numer od 6 lutego, więc no będziemy musieli trochę poczekać, ale będzie babunio chwytak, więc będę polować właśnie na babunio chwytak. Tak. <laughs> Ja kupiłam to, wiecie, tą gazetkę głównie dlatego, ale kolorowanka też będzie. O, tyle. Znalazłam. Wiem, że mam mało tutaj światła i jest trochę bardzo rozmazane. Nie brałam też ze sobą aparatu, wzięłam sam telefon. No i oczywiście dokumenty, wiadomo. Całą torebkę. Jadę teraz do galerii Wołomin. Małą ponownie zostawiłam z babcią, bo no poszłam z nią w sumie do Dino, ale to był, wiecie, tylko moment, wejście po tą gazetkę i na tym tyle. Ale do galerii nie chcę z nią jechać, no bo nadal jest na tym antybiotyku, więc po co jadę do galerii? Po prezent dla małej na święta. Zamówiliśmy do Smyka odbiór właśnie, bo był za 0 zł. Bo był za 0 zł, więc no nie chcę też przepłacać za dostawę, nie wiadomo ile. Kupiliśmy małej ten zestaw duplo z serduszkiem na 1,5 roku, ale uznałam, że będzie ok jak na początek, bo ona Lego nie miała. No i sama jestem ciekawa, jak to będzie po prostu wyglądać. To będzie prezencik od nas.
I got nothing on my Christmas list but you, but you.